I zastosowało wobec niego pouczenie. W październiku ubiegłego roku członkowie Sojuszu Lewicy Demokratycznej w Ujściu rozwieszali na słupach plakaty z wizerunkiem prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego. W godzinach wieczornych zrobili obchód, by sprawdzić, czy plakaty wyborcze wiszą. Na jednym ze słupów zauważyli, iż plakat ich kandydata zaklejony został plakatem Jarosława Kalinowskiego, mimo iż obok było wolne miejsce. Grupa młodych ludzi siedzących na ławce poinformowała zainteresowanych o tym, że przed pięcioma minutami był tutaj członek P S L, który przywiesił plakat swojego kandydata. Przedstawiciele uznali to za atak ze strony P S L i zgłosili fakt na policję. Sprawę skierowano do Kolegium do Spraw Wykroczeń w Chodzieży. Kilka dni temu podczas rozprawy udowodniono winę sprawcy i pouczono.
No jest bardzo przykro, że taki incydent w ogóle miał miejsce ze strony Polskiego Stronnictwa Ludowego. Było po prostu nam bardzo przykro z tego powodu. Wystarczy sobie życzyć, aby takie coś nigdy nie miało po prostu w rzeczywistości miejsca już.
Jesteście zadowoleni z werdyktu? Że tak?
Naturalnie tak jest zadowoleni, ponieważ nam nie zależało na tym, aby karać, tylko na tym, żeby pouczyć, bo widać, że ludzie z innych partii nie umią umiejętnie prowadzić kampanii wyborczych. Jest to przykre, że akurat P S L zaatakowało naszą partię.
Koło S L D w Ujściu istnieje od pół roku. Jego przewodniczącym jest Leonard Stężała. Członkowie koła liczą, że takie incydenty więcej nie będą miały miejsca.